Siemanko, siemanko, tutaj MisterXD100. W dzisiejszym odcinku gramy Bedwars na serwerze rapy.pl. Gramy jeszcze dzisiaj z Matim 1104. Co tam u ciebie?
No fajnie. Jesteśmy w party czy nie?
No jesteśmy. Zagramy dzisiaj sobie dwie rundki właśnie Bedwarsów i zobaczymy, jak nam pójdzie. Startujemy. Dobra.
O, nowa mapa.
O, fajna mapka może być. Nasza taktyka jest taka, że budujemy się na diament i od razu na skos do przeciwnika. Potem na środek po emeraldy i zobaczymy, co dalej.
I wygrywamy.
No, tak jest.
Ale masz złoto, masz złoto.
Dziękuję ci. <clears throat> Rzucasz mnie czymś twardym w mordę. Ała, moja morda.
No właśnie to jest... Ale ty masz złoto na twarzy.
O, okej. Oni się już budują tutaj. <laughs> Jakby co. To jest niedobrze.
I co, mamy problem.
Dobra, zaraz będę miał set.
Mamy problem! Mamy problem!
Co?
Są u nas.
Oni nawet nie mają jak zniszczyć, więc jest dobrze. Ty już umarłeś?
Tak.
Śmieć.
Nie mów tak.
O.
Family friend.
Ej, dobra, idziemy do nich, dawaj.
Dobra. Chwila.
Ale to jest słodkie. Ja nie wiem, co się dzieje tutaj. Co? On mi za to kamiennym mieczem skryta 3 serca. Nie pytam. Zabiorę sobie złoto. Chętnie se przyjmę. O kurde.
<laughs> Mission impossible. Weź kup ochronę, ja tutaj będę ich pilnować.
No dobra. Niech będzie. A ty masz sety żelazne, czy nie masz?
Nie.
O. To ci dam złoto do skrzynki, se pozbierasz.
Ja cofam, ja cofam, ja cofam, ja cofam. Idę sobie kupić.
Dobra. A sobie buduję jeszcze bardziej łóżko.
Potrzebuję się...
Potrzebuję jeszcze jedno złoto. Buduję się, buduję się, buduję się.
Dobra, dobra, dobra. On ma na pewno TNT, ale dobra.
MP.
Jeszcze z drugiej strony idzie. Typek.
O?
No.
A, stół! Z bazy do bazy.
No, z bazy do bazy. Jeden ma na pewno TNT tylko.
Obaj mają raczej.
No, wiedziałem.
A, nie zniszczył.
Tak jest. Ja mam loa.
Zabijamy. O? O, tyle mało.
Dobra, dobra.
Pamiętaj, że oni mają sekundę praktycznie do nas przyjść.
Ale czy przyjdą? My też mamy sekundę jakby do nich. Rzuci jeszcze się do nich budują.
<laughs> Po serce mam.
To dobra, kupisz TNT?
Kupuję jabłko, bo mam parę HP.
Oni mają czymś... Nie, nie mają. Co to za kryty, mój kolego? Co się tam dzieje u nas?
Nic takiego.
Dobra, nie mają łóżka. Czemu mnie? To jest dwóch na jednego. No i nie żyje.
Zabiję.
Chyba że... O! Zrobiłem takiego coś ładnego. Dobra, ładnie, ładnie. Ale czy ucieknę stąd teraz?
Kupuję ostrość. Dasz radę.
Mati, nie wiesz co zrobić, ale na filmiku jak będziesz oglądał, zobaczyć co zrobiłem. Właśnie. Prawie pokonałem drugiego, ale zrobiłem takiego, tak jakby uciekłem fajnie.
Obejrzę. Jak wszystkie. Idzie.
No, dobra.
Ochroniłem naszą bazę.
No ja obuduję łóżko trochę jeszcze, żeby było. A niebiescy trochę nam obudowali jeszcze. Co jest fajnie. Dobra, więc szarż.
I tam diamenty. Zbierz diamenty. Diamenty.
A no zapomniałem, że są jeszcze diamenty. Na pewno 4. 3? Nie wiem dlaczego 3, ale okej.
Jeden jest w normalnej skrzynce.
A dobra.
Ochrona będzie schować.
Dobra, mam już 4 i tak i tak.
Kupić.
Dobra. A ostrość już mamy.
Mamy, bo kupiłem.
Dobra, to fajnie. Do żółtych się idziemy może?
Nie mają łóżka.
A, właśnie. <laughs> No właśnie widzę, że jak nie mają, jak przed chwilą zauważyłem, że mają. Tymczasem ty niszczysz im łóżko w tym samym momencie.
O, nie mają już.
Ty masz set żelazny.
Powiedzieli papa. Mam.
Dobra. Zielonych nie ma, morscy. To Boże, to gdzie my tak daleko idziemy? To ja wracam do bazy, bo szarzy nie mają też łóżka, a więc możemy do nich pójść.
Morskich. Zielonych jestem.
Wiem właśnie. Dobra. Dam radę zbudować się do tych szarych, żeby mnie nikt nie...
Jeden zginął.
Ty, kto został? Szary i biali. Bez łóżka. Ty. Dobry mecz będzie taki dla nas.
<laughs> Pierwszy raz wygraliśmy na odcinku chyba.
A nie wiem. O, już wygrali. Czekaj, co? A nie, jeszcze biali. Szary spadł? Nie, on zginął przez białego. To on... To biały jest gdzieś tutaj na pewno. Tylko mi się wydaje. Nikt tego nie widział, nikt tego nie widział. Widziałem, jak cię gonili, jak na chwilę umarłem.
Powiem ci tak, ja myślałam, że to nikogo nie ma, oni tutaj są.
No może ja pójdę do... Idziesz, jesteś w szarych?
Tak.
U szarych czy na środku?
Jestem u białych.
Różowych? U białych.
Mają most. Mają most z środka. To zbuduj się na środek.
Oni, ale szarzy mają też most do białych. Jak... A no, ty tam jesteś, widzę cię.
No.
Ups, nie to. Dobra. Teraz ty ich spamić z fireballami może, czy ty z kuszy i... Dobra gra.
No ja dostałem blindness.
Bo, nie wiem, bo tam czasami jeżdżę od diamentów się dostanie.
No tak, ale na diamentach.
Wiem. Widzę cię, że jesteś na diamentach jeszcze. Oni mnie widzą? O, jeden ma nederytowy set.
Tak jest.
Pana to. Pu, pu.
I nie trafił w ogóle.
Haha, aha, haha, haha, haha. Spadnąć tam do nich? Ale nie, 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 nie. Dobra, jeszcze nie.
Pilnuj mnie, bo ja się muszę zbudować.
Gdzie? Dobra, nie, są w sklepie jeden. Oni patrzą na mnie. Dobra. By, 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 by. No co mi zrobisz? No co mi zrobisz? Już nie mam bloków, no. No dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj. O, strzelił, ale przeżyłem.
Nie spadnij.
Pytań? No nie spadnę, nie spadnę, ale nie mam bloków już. Przeżyję?
To później.
Przeżyję.
Dobrze.
Wow, okej, przeżyłem, przeżyłem.
Chłop kupił łuk, naprawdę.
Naprawdę. Ja nie mam serc. Ile ty masz serc?
14.
Okej. To ja mam troszeczkę mniej. I ci pici mniej.
Powiem ci tak, jak ja mam łuk, to mogą odbić ten firebola. Fire. Firecharda.
No, ale z dwóch stron chyba nie odbiją, co nie? Bo ja jestem po tej stronie. Ty, ale jakbyśmy poszli do nich razem, ty z tamtej, ja z tej, to byśmy dali radę, co nie?
Prawie spadłem.
No to nie spadnij.
A możesz ten skoczyć na nich?
Mogę, ale...
Lecimy?
O! Prawie go zabiłem! Ja lecę! Dawaj.
Ja jem jabłko. Lecimy.
O, ma diamentowy mieczyk. Tego nederytowego najpierw byśmy powinni. Kurde.
Obaj przeżyją, obaj przeżyją. Ja spadłem.
Ale najpierw dawaj, Co?
Zrobiliśmy wielki błąd, bo obaj biliśmy z 1 na 1, a oni mieli lepsze sety i lepszy miecz.
Powinniśmy tego szarego najpierw, co nie? Tego nederytowego.
Lepszego.
Niechcący kupiłem łuk, kurde. Ale dobra.
To daj mi.
No to dam ci do skrzynki. Dobra.
Ja lubię strzelać.
Co? Na środek chciałem iść. Se pójdę. Idź se pozbieram na set diamentowy, co nie? I lecimy do nich znowu. Oni będą kampić. Tam, bo w bazie.
Oni będą farmić na pewno.
A se kupię dużo tego. Fireballi.
Tylko że zaraz brak łóżek i może być trochę niebezpiecznie. Ile oni mogą mieć serc?
Nie wiem.
O, jeden poszedł.
Ops. Powiem teraz na...
O, blisko. Blisko zabiłem jednego typa, ale dobra. Oni utknęli, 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 utknęli. Nie wiedzą, co robić.
Idę na środek, idę na środek. Ja jestem na środku.
Nie no, jak oni żyją?
Ile masz szmaragdów? Rzucę ci jednego.
Ja potrzebuję jeszcze dwa. Dobra.
Masz tutaj jeden.
Dobra, dobra, widziałem, widziałem. To pilnuj ich. Masz dużo strzał?
No mam dużo, bo oni będą we mnie strzelać, to będę zbierać.
Mogę ci kupić więcej.
Nie, ja mam pustaka.
A dobra, to troszeczkę mało, ale okej.
Oni będą... Mam 40 już.
Okej. To ja idę do szarych. Kupię set. Kupić... Nie, nie stać mnie nawet na perłę. Ale no, dobra. Mamy ochronę. Nie, już mamy tą ochronę. Potrzebuję jeszcze 4 diamenty. Kurde.
To chłop próbuje.
Co próbuję?
Nie, on chłop próbuje mnie zabić, a ja mam lepszego aima od niego.
Jeszcze jeden ten diaks i będziemy mieli ochronę 4.
Chodź na środek, bo ja mam jeden diaks.
Nie, dobra, już się respi, już się respi. Dobra, kupię ci lepiej więcej strzał, wiesz? I zaraz brak łóżek, więc problem będzie.
A tak? Dobra, myślałam, że jeszcze tak minuta. Już, bo ja chciałem skakać na ludzi, do białych.
Nie. No to dobrze, że nie zrobiłeś tego. Dobra, kupiłem ci dużo strzał. Dużo.
Zabiłem jednego.
Dobra, nice. Jak? Ty po prostu ich spamiłeś z tymi strzałami? Czy spadł?
Nie. Spadł.
Może dlatego, że miał loa... Buduje się, buduje się!
I drugi spadł.
O, nice. Dobry meczyk, fajny. Tylko tutaj na koniec był właśnie taki nudny, bo kampili. Dobra, to teraz następna rundka będzie, widzowie. I zobaczymy, jak na tej rundce pójdzie. Co to za ma...
Jeszcze na niej nie grałem.
Ja na niej grałem. Grałem z nią na jednym filmiku z Kamilem.
Ja...
Możecie też zobaczyć, jak nam poszło. Nie powiem, jak nam poszło, bo to taki sekret. Możecie po prostu zobaczyć.
Napisz w komentarzu.
Ale...
Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie na tej mapce.
Jezu. Powiem ci tak, ta mapa jest taka duża. Strasznie duża.
Wiem. A tutaj najpierw opłaca się bardziej na skos, co nie? Teraz tobie dajemy szapkę złota.
I na technika. Raczej zginiemy. Rzucaj tutaj, tu skacz.
Ja będę obudował łóżko. A ja tak obuduję teraz łóżko, wiesz?
Najpierw tak, obuduj endstone'em, później szkłem, później znowu endstone'em, a na to ten, wełna.
I potem możemy opuścić łóżko na zawsze.
Tak?
Bo już nikt nam nie zniszczy aż tak, będzie dobre. Masz już set, czy...
Potrzebuję jeszcze jednego.
Masz. No właśnie.
Buduj się na diamenty.
Co?
Gramy teraz ostrożnie.
A ja trochę inaczej zbuduję, tak, tak. O cholera.
My jesteśmy obok szarych, mamy dwa generatory. Zbuduj się do szarych. Na ukos.
No zara.
Mamy dwa generatory puste.
O Boże, szkło jest trochę drogie. Próbuję to zniszczyć.
Nie da się.
Rękoma.
Mamy już ochronę.
O, nice. Dobra.
No nie. Przed przypadek kupiłem kamienny miecz.
Łódź. To daj mi.
Już.
Bo ja nie mam.
Jak się zbudujesz do szarych, masz darmowy set żelazny.
Ja już mam zaraz set żelazny właściwie.
No to ja się zbuduję, żeby mieć TNT. Jabłka.
Dobra. Teraz szkłem obuduję i już nikt nie dostanie naszego łóżka. Jeszcze potem ten. A szkło na co jest? Na TNT czy Fireball czy co?
Na to i na to.
A, no, to dobrze.
Czyli jak położysz na wierzch, to nikt to nie zniszczy, bo nikomu nie chce się.
Ło, to, ale potrzebuję żelazo tylko. Więc potrzebowałbym, żebyś zostawił.
Idę tam do ciebie po żelazo.
Nie.
Daj żelazo, daj, daj do skrzynki.
Nie ma.
Daj, daj. Dziękuję. A teraz idę do naszego.
Kolejny żelazo. Kamienny miecz kupiłem znowu.
Ja. Po co ty kupujesz te kamienne miecze?
Ja się buduję do niebieskich.
A ja kupię set przecież.
Też nie mają łóżka. Mamy 3 generatory. Potrzebujesz czegoś?
Żelazny mieczyk.
No chodź.
Czekaj, tylko obuduję jeszcze troszeczkę łóżko. Troszeczkę. Boże, co my robimy z tym łóżkiem? Chyba już nikt nigdy nie dojdzie do naszego łóżka, co nie?
Nikomu się nie chce pójść do kogoś, żeby komuś to zniszczysz.
Ten cały filmik będzie na tym, że obuduję łóżko.
Nikogo nie zabijemy.
No, już chyba nikt nie dostanie naszego łóżka. Tak opowiem. Żelazny mieczyk może być. A różowi są tutaj zaraz. Oni ma... O, chodź o szarych bym cię poprosił.
Nie mogę.
Oni mają potki? Co?
Właśnie zabiłem całą drużynę zielonych.
Aha. No to bom. Ej, <laughs> idą do naszego łóżka, wiesz? Dobra, zostawię go. Tam. Nie wiem, co on robi.
Nie, bo będzie mieć TNT.
Co?
On będzie miał TNT i nam zniszczy.
Ale zniszczył całe... Dobra, on nam to zniszczy. Ej, Mati, gdzie ty jesteś?
O niebieski, wracam. A.
No jak? Cały filmik był na tym, że zbudowałem takie ładne łóżko, on nam to zniszczy. Bomba. A wiesz, czemu ja do jego łóżka nie pójdę? Właściwie.
Pa, pa!
Nie, nie gadaj, że go zabiłeś. Nienawidzę cię. Już miałem iść do jego łóżka.
Czemu?
Miałem iść do jego łóżka.
A. Mogłeś powiedzieć prędzej.
No mówiłem! O Boże. Jezus Maria.
No poczekaj chwilę.
Co?
Jezu Chryste, spadło.
A skąd on ma tak dużo diaksów nagle? Na wszystko.
Słyszałeś?
Co? No ja się zabiję zaraz.
Spadłem. Ej, on awczy!
Nie.
Tak, awczy, awczy, awczy. Chłop ma darmowe 3 serca.
Nie. Ano, nie, mogłeś powiedzieć, że jeszcze morsy tam są. Kurde. Jak ty spadłeś w ogóle?
Ale on... Spójrz na most niebieskich do czerwonych.
Zaraz sprawdzę. A, okej.
Najpierw dostałem pierwszym, zrobiłem klacza.
A serca nie ma.
Dostałem drugi.
Nie ma serca. O, szkoda.
Dostałem drugim, znowu się sklaczowałem, dostałem trzecim i spadłem.
Ja się naprawdę zaraz zastrzelę.
Morsy idą do naszej bazy.
Oni myślą, że my mamy łóżko.
Ładne, ładne.
O, nie ma już.
Jeszcze dwa serca.
No. Se użyję, bo przynajmniej będę miał coś. Czemu morsy nie zniszczył im łóżko? Co jest?
No, różowe zniszczył. Jesteś...
Zniszczył, ale nie zabił go.
No, zabił, tylko został drugi.
Aha, zapomniałem, że dwóch tutaj jest jeszcze. Whips. Kupiłem
Drugi jest udzielony.
zielonych.
No, dwie bazy. Na lewo. Obok niebieskich.
Pa, pa, pa.
Masz żelazny set i mieczyk, nie wiem.
Nie wiem, spróbowałem fireballem tam rzucić, nie wiem, czy trafiłem go.
Otrzyma diament. Nie.
Szkoda. Kupiłem troszeczkę dużo TNT i troszeczkę fireballów. Będzie takie coś. Będzie bum bum.
O, idzie do niebieskich chyba.
Czy on jest?
No. Buduje się do niebieskich.
Nie wiem, ja jestem... Buduje się?
Jest u niebieskich.
Jak będzie się budował, czy przechodził przez most, musisz mi powiedzieć.
Dobra. Tak, jest kapitanie. Gdzie ty jesteś?
Na środku. Gdzie on jest?
A. U bazie u niebieskich.
O, chowam się, chowam się, chowam się.
Schowaj się, bo będziesz miał dobry kąt, żeby go zrzucić.
Musisz mi powiedzieć idealnie.
Ale będziesz widział, że się postawiałem bloki.
On crouchuje też?
O, będzie się budował.
<laughs> GG. Tak jest. <laughs> Ja nawet nie miałem ani jednego killa, bo to się nie zaliczył jako kill.
Ja nie miałem trzy tylko, bo zabiłem.
Dobra, to idziemy na spawn. I na tym kończymy, widzowie. Dwoma dobrymi winami. Idealnie się skończyło. No i do zobaczenia, więc do następnego odcinku.